Upadek Tesli, ale Elon ma na to nowy plan.
Global protests targeting Tesla.
Protest has already made his stock price drop about 40%.
We don't think that Elon Musk should be in charge of doing things like that.
Pod koniec marca 2025 roku w Las Vegas doszło do podpalenia serwisu Tesli. W nocy z 28 na 29 marca nieznani sprawcy oblali łatwopalną cieczą kilkanaście pojazdów, z których 5 całkowicie spłonęło. Na budynku wymalowano hasła rasista i brak przyszłości dla Muska. W ciągu kolejnych dni incydenty rozlały się na inne amerykańskie miasta, między innymi Austin i San Francisco. Ataki te były odpowiedzią na decyzje Elona Muska dotyczące automatyzacji zwolnień oraz jego otwarte komentarze polityczne.
To nie jest sprawa czerwonych, to nie jest sprawa niebieskich, to nie jest kwestia Trump kontra wszyscy inni. Jest to niewybrana grupa miliarderów, a mianowicie Elon Musk, wchodząca do rządu bez niczyjej zgody. Musimy uderzyć gdzieś, gdzie zaboli.
We have to hit him where it hurts. This is 60% of his worth.
To 60% jego wartości, więc stracił już około 140 miliardów własnego majątku, a my chcemy go jeszcze obniżyć.
So he's already lost about 140 billion of his own personal wealth. And we want to bring them down so he pays the price for this intervention in government that he
Więc płaci cenę za tę interwencję w rząd, w którym nie ma mandatu.
has no mandate to do.
1 kwietnia 2025 roku podobna sytuacja miała miejsce w Rzymie, gdzie podpalono salon Tesli. Spłonęło 17 samochodów. Na miejscu znaleziono napisy We hate Musk, F*** Tesla i resztki transparentów. Tydzień później podobne incydenty miały miejsce w Berlinie. Na samochodach marki Tesla pojawiały się naklejki z przekreśloną twarzą Elona Muska. Nagrania z tych zdarzeń stały się wiralami w mediach społecznościowych.
The real problem is not
Prawdziwy problem nie leży w ludziach.
it's not like the crazy guy that pipe bombs a Tesla dealership.
To nie tak. Znasz tego wariata, który podłożył bombę w salonie Tesli.
It's the people pushing the propaganda
To ludzie pchający propagandę, która spowodowała, że ten facet to zrobił.
that caused that guy to do it.
To oni są prawdziwymi złoczyńcami i to ich będziemy ścigać.
Those are the real villains here.
Prezydent dał jasno do zrozumienia, że będziemy ich ścigać.
And we're going to go after them. And the president's made it clear we're going to go after them.
Od grudnia 2024 roku akcje Tesli spadły o ponad 50%. Wartość rynkowa firmy zmniejszyła się o kilkadziesiąt miliardów dolarów. Sam Elon Musk stracił w ciągu roku niemal 120 miliardów dolarów i jeśli nic się nie zmieni, spadnie z pierwszego miejsca na liście najbogatszych ludzi świata. Spada sprzedaż, produkcja nowych modeli ma opóźnienia, rosną koszty logistyki. Chińska konkurencja, zwłaszcza BYD, przejmuje część rynku, a europejskie rynki zaczynają odwracać się od Tesli. Jednocześnie Musk zmuszony jest zrezygnować ze swojej roli w ramach Doge. Co dalej zatem z imperium amerykańskiego multimiliardera? Czy to koniec Tesli, czy wręcz przeciwnie, Musk się jeszcze umocni? Sprawdźmy to. Zapraszam na dzisiejszy film.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. Otwierając konto z kodem BEDNARSKI otrzymujesz dostęp do darmowego pakietu edukacyjnego. Link wraz z kodem znajdziesz w opisie tego filmu. Wielkanoc coraz bliżej, a ty szukasz prezentu, który naprawdę ucieszy? Mamy coś, co sprawdza się zawsze. Gotowy zestaw prezentowy, który zachwyca i wygląda świetnie. W środku znajdziesz m.in. nasze kremy orzechowe, aromatyczną herbatę, miód świętokrzyski i inne pyszności, które idealnie wpisują się w świąteczny klimat. Nie musisz niczego pakować ani biegać po sklepach. Wszystko jest gotowe do wręczenia. Zamów już teraz, zanim znikną, bo liczba zestawów jest mocno ograniczona. Słuchajcie, mam też dla was nie najlepszą wiadomość. Konkretnie wiele z was mnie pytało, co się stało z kanałem mojego taty. No został zbanowany. A dlaczego został zbanowany? Konkretnie za spam i próbę oszustwa na platformie. Krótko mówiąc, YouTube uznał, że prawdopodobnie w jakiś sposób oszukujemy algorytm lub jest jakiś inny problem, którego ja osobiście nie potrafię zrozumieć. Jest to dla mnie o tyle dziwna sprawa, że nigdy z czymś takim się nie spotkałem, tym bardziej w przypadku kanału, który ma 380 tysięcy subskrypcji. No i jest to po prostu przykre, bo to jest 5 lat pracy mojego taty, mojej pracy i wszystkich tutaj w zespole. I nie ukrywam, że bardzo byśmy chcieli ten kanał odzyskać. Opisałem całą sprawę. Od jakiegoś czasu mieliśmy dziwne ataki botów w komentarzach, które pisały o jakichś kryptowalutach, o jakichś inwestycjach. Jest to jedno z przypuszczeń, dlaczego mogło się tak stać, ale nie mamy stuprocentowej pewności. Być może chodzi też o to, że tłumaczyliśmy wywiady zagraniczne z angielskiego na polski, ale to tylko moja hipoteza tak naprawdę. Niemniej nie wydaje mi się, żeby to powinno aż tak warunkować na kanał. Dlatego moja serdeczna prośba, napisaliśmy do Team YouTube na Twitterze wpis o to, aby ten kanał odbanowali. Uzasadniliśmy, dlaczego wydaje nam się, że to jest niesłuszny ban. No i mam nadzieję, że wy też w jakiś sposób nam pomożecie, dlatego przypinamy wam w komentarzu link do tego wpisu na Xie. No i prosimy o pomoc, bo no jest to dość nietypowa sytuacja i nie ukrywam, dość mocno rzutuje na nastroje w całej firmie. Także musimy działać tak jak do tej pory, niemniej jest to bardzo mocny cios i prośba tylko, żebyście nam pomogli i tyle. A teraz przejdziemy do odcinka. Przez ostatnie lata akcje Tesli osiągały kolejne rekordy. Między 2019 a 2021 rokiem ich wartość wzrosła o ponad 1400%, a w listopadzie 2021 roku firma przekroczyła próg 1 biliona dolarów kapitalizacji rynkowej. W 2023 roku Tesla wciąż należała do najbardziej wpływowych spółek technologicznych w USA.
Jednak od grudnia 2024 roku notowania firmy zaczęły gwałtownie spadać, łącznie o ponad 50% w ciągu kilku miesięcy. Wartość rynkowa Tesli zmniejszyła się o kilkadziesiąt miliardów dolarów. Elon Musk stracił niemal 121 miliardów dolarów, co prowadzi do zepchnięcia go z pozycji najbogatszego człowieka świata. Spada sprzedaż, produkcja nowych modeli ma opóźnienia, rosną koszty logistyki.
Wydaje się, że w Europie rośnie apetyt na pojazdy elektryczne. Tak więc w styczniu w Europie sprzedano 166 tysięcy pojazdów elektrycznych w porównaniu do 120 tysięcy rok temu. Tak więc nawet gdy ten tort rośnie i rośnie apetyt na więcej pojazdów elektrycznych w Europie, kawałek tortu Tesli kurczy się i kurczy, a wokół tego jest aktywizm. Pojawiła się więc reklama, która niedawno stała się wiralowa, nazywając Teslę tym śmieciowym samochodem. Było coś, co niektórzy nazwali pozdrowieniem Hitlera, które zostało wyświetlone na wielkiej fabryce Tesli tutaj w Niemczech.
Chińska konkurencja, zwłaszcza BYD, przejmuje część rynku, a europejskie rynki zaczynają odwracać się od Tesli. Sprzedaż Tesli w Stanach Zjednoczonych spadła w pierwszym kwartale 2025 roku o 28% w porównaniu do analogicznego okresu rok wcześniej. W Europie sytuacja wygląda jeszcze gorzej. Na kluczowym rynku niemieckim sprzedaż Tesli zmniejszyła się o ponad 40%, a we Francji i Hiszpanii notuje spadki rzędu 35 do 38%. Tymczasem konkurencja z Chin, zwłaszcza BYD i NIO, rośnie w siłę. Ich pojazdy są coraz tańsze, lepiej dostosowane do lokalnych rynków i nie są obciążone kontrowersjami wokół Elona Muska.
BYD, they're going after Europe, South America, aggressively going after the rest of the world.
BYD atakują rynek europejski, Amerykę Południową, agresywnie podążając za resztą świata w czasie, gdy to Tesla powinna być tym, za którym podąża reszta świata.
At a time where Tesla, this should be the car that it's that you're going after the rest of the world. The political damage, the brand damage that Musk has done, self-created,
Ale szkody polityczne, szkody dla marki, które Musk sam stworzył, zaszkodziły tej kwestii.
it's hurt that issue.
Chodzi mi więc o to, że w dłuższej perspektywie Tesla to jeden z tych momentów, w których zostanie określona jej przyszłość.
So my whole point is that in the longer term for Tesla,
Wiele powie następne 30, 60 czy 90 dni.
it's one of those moments where it's determined, a lot of it, how Musk handles next 30, 60, 90 days.
Krytyka dotyczy także jego zaangażowania w kryptowaluty. Musk przez lata promował Dogecoina, czyli tak zwany memecoin, co przynosiło krótkoterminowe zyski spekulantom, ale z czasem zraziło wielu inwestorów instytucjonalnych. W 2025 roku kurs Dogecoina spadł o ponad 70% od swojego lokalnego szczytu, a Musk został oskarżony o manipulację rynkiem i wykorzystywanie swojej pozycji do prywatnych celów. Coraz więcej osób uważa, że Musk zamiast skupić się na ratowaniu Tesli, prowadzi rozproszoną działalność medialno-polityczną.
Jego wpisy na X stają się coraz bardziej kontrowersyjne, co dodatkowo pogłębia kryzys wizerunkowy firmy. Do szczególnie kontrowersyjnych wpisów Muska na platformie X należały zarówno te dotyczące protestów, jak i jego poglądów politycznych, które wzbudziły skrajne emocje. Coraz częściej zarzuca mu się publiczne sympatyzowanie z rosyjskim punktem widzenia w kwestiach geopolitycznych. W jednym z tweetów napisał: Rosja posunęła się za daleko 3 lata temu, a teraz za daleko posunął się rząd Ukrainy. Regularnie krytykował Zełenskiego, a polskiego ministra spraw zagranicznych nazwał małym człowiekiem. Musk atakował wszystkich swoich wrogów politycznych, a przede wszystkim europejskie rządy. Wypowiedzi te zostały odebrane jako próba legitymizowania rosyjskiej inwazji, a wielu komentatorów uznało je za jawne wspieranie narracji Kremla.
Myślę, że znajdujemy się w punkcie zwrotnym. Zalecałbym radykalne zmiany w Europie.
I would recommend radical change in Europe.
W przeciwnym razie dojdzie do zniszczenia Europy.
Otherwise, you will have destruction of Europe.
Zalecałbym więc natychmiastowe działania w zakresie deregulacji, wolności słowa, rozsądnej imigracji, poprawy wskaźnika urodzeń.
So I'd recommend immediate and dramatic action for deregulation, freedom of speech, and sensible immigration, and improving the birth rate.
Jeśli te rzeczy się wydarzą, Europa będzie miała dobrą przyszłość, a jeśli tak się nie stanie, Europa upadnie.
If those things happen, Europe will have a good future, and if they do not, Europe will fail.
Oskarżono go również o promowanie dezinformacji, szczególnie po tym, jak udostępnił na X mapę sugerującą, że część wschodniej Ukrainy powinna być uznana za terytorium Rosji. Związkowcy oskarżają go o łamanie praw pracowniczych, a analitycy finansowi wskazują na brak realnych działań naprawczych i zbyt dużą zależność od osobowości samego CEO. Wielu komentatorów i użytkowników sieci zarzuciło Muskowi prowokowanie opinii publicznej i ignorowanie realnych przyczyn społecznego niezadowolenia. Jego wypowiedzi są szeroko komentowane i udostępniane, ale nie w sposób, który buduje wizerunek lidera. W odpowiedzi na skalę zamieszek Donald Trump podczas przemówienia w Teksasie stwierdził, że akty podpaleń Tesli powinny zostać zakwalifikowane jako akty wewnętrznego terroryzmu i wezwał Kongres do zaostrzenia przepisów w tym zakresie.
Cóż, postrzegam tych ludzi jako terrorystów, tak jak innych, więc kiedy patrzyłem na te płonące salony i te samochody, nie jeden czy dwa, ale 7, 8, 10 płonących, eksplodujących wszędzie. To są terroryści. Nie było tego 6 stycznia, mogę ci powiedzieć. I spójrz na to, co dzieje się teraz z tymi terrorystami. To są terroryści. I to jest zorganizowane wydarzenie. Spójrz na ich znaki. Spójrz na nie. Wszystkie są wykonane przez tę samą firmę. Niezła, droga robota.
Równocześnie środowiska obrońców praw obywatelskich alarmują, że retoryka Trumpa i Muska może prowadzić do ograniczeń swobód obywatelskich i tłumienia protestów pod przykrywką walki z radykalizacją. Społeczeństwo jest podzielone.
Część nadal wierzy Muskowi, ale coraz większa część opinii publicznej uznaje jego styl komunikacji za szkodliwy i niebezpieczny. Mimo ambitnych projektów ogłaszanych przez Muska, coraz więcej obserwatorów ma wątpliwości, czy Tesla ma jeszcze siłę, aby odwrócić negatywne trendy. Technologiczna przewaga topnieje, konkurencja nie śpi, a rynki, szczególnie europejski, zaczynają mówić o zmierzchu Tesli. W odpowiedzi na najpoważniejszy kryzys w historii Tesli Elon Musk ogłosił nowy plan ratunkowy. Zakłada całkowitą transformację modelu operacyjnego firmy. Kluczowym elementem projektu ma być masowe wdrożenie autonomicznych taksówek typu robotaxi oraz humanoidalnych robotów Optimus do obsługi wewnętrznej produkcji. Według zapowiedzi pierwsza flota robotaxi ma ruszyć w połowie 2025 roku w Teksasie, a do końca roku usługa ma działać również w Kalifornii. W planach są także mikrofabryki sterowane w pełni przez sztuczną inteligencję, co ma znacząco obniżyć koszty pracy i zwiększyć elastyczność produkcji. Równocześnie Musk zapowiedział, że do końca 2025 roku Tesla wyprodukuje kilka tysięcy robotów Optimus, które będą wykorzystywane do prac fizycznych, logistyki i wsparcia w montażu pojazdów.
Autonomy, like the sort of robotic taxis, makes Tesla kind of like about a $5 trillion company. The Optimus robot, I think, makes Tesla a $25 trillion company. It's not even clear what money means in that.
Choć projekt ten wzbudza kontrowersje wśród związkowców i opinii publicznej, Musk uważa go za kluczowy element przetrwania firmy. Cytując jego słowa, to nie jest tylko Tesla 2.0, to całkowite odrodzenie. W tle trwających kryzysów gospodarczych i wizerunkowych Musk wszedł w otwarty konflikt z jednym z doradców Donalda Trumpa, konkretnie Peterem Navarro, twórcą polityki celnej USA. W ramach nieoficjalnych komentarzy Elon Musk nazwał Navarro kretynem i że ten jest głupszy niż worek cegieł, wywołując lawinę medialną. Navarro mimo tej otwartej krytyki zapewnił w NBC, że relacje z Muskiem są świetne i że on robi świetną robotę w kierowanym przez siebie Departamencie Efektywności rządu Doge.
Wszystko jest w porządku i nie jest to problem, nawet jeśli nazwał cię kretynem i głupszym niż worek cegieł. Byłem w swoim życiu nazywany gorzej. W relacjach z Elonem wszystko jest w porządku. Elon wraz ze swoim zespołem wykonuje bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o marnotrawstwo, oszustwa i nadużycia. To ogromny wkład w rozwój Ameryki. I żaden człowiek robiący takie rzeczy nie powinien być narażony na ostrzał swoich samochodów.
Niektórzy komentatorzy polityczni twierdzą, że to celowa strategia Muska, mająca odbudować jego wizerunek jako niezależnego outsidera walczącego z establishmentem. Dziennik The Times nazwał ten konflikt wierzchołkiem góry lodowej w trwającej wewnętrznej wojnie w Białym Domu pomiędzy obozem Navarro, czyli protekcjonistów i zwolenników ceł, a frakcją libertariańską, której Musk jest twarzą.
Według The Wall Street Journal walka o wpływy między nimi może zdecydować o przyszłości polityki gospodarczej USA. Mimo napięć Musk wciąż jest postrzegany jako reprezentant technologicznego skrzydła MAGA, opowiadającego się za deregulacją i wolnym handlem, w przeciwieństwie do Navarro, który zasłynął książką Death of China i publicznymi wypowiedziami sugerującymi potrzebę izolacjonizmu gospodarczego. Czy Musk traci zatem wpływy, czy wręcz przeciwnie? Prowokując konflikt, umacnia swoją pozycję jako nowy głos rozsądku w chaosie politycznym. To pytanie pozostaje otwarte. Najbliższe miesiące zadecydują o przyszłości Muska i jego projektów. Zyskał on sporo wrogów, ale ma też bardzo silne zaplecze. Dodatkowo nie zapominajmy, że jest właścicielem potężnego medium społecznościowego, jakim jest X, oraz w dalszym ciągu pozostaje najbogatszym człowiekiem na ziemi. Elon może teraz zagrać na konflikt z administracją Trumpa po to, aby uzyskać indywidualną korzyść. Jeszcze dziwniejszym zagraniem byłoby jego ponowne odwrócenie się w stronę demokratów. Być może Musk idzie tam, gdzie w danym momencie zawieje wiatr, czyli zamiast płynąć pod wiatr, on żegluje wraz z nim. Mając dostęp do danych i nastrojów ludzi, wykorzystał momentum. W końcu zbudował na nim ponad 400 miliardowy majątek. Chwilowe osłabienie może być całkowitym odwróceniem trendu w najbliższej przyszłości. Osobiście jestem niemal pewny, że w najbliższym czasie Musk całkowicie zmieni swoją narrację. Ale z kim realnie przystaje i czy w ogóle z kimś przystaje? Może to bardziej kwestia interesów. Na to pytanie musicie już odpowiedzieć sobie sami. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do kolejnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.